Idę przez tunel, gdzie odbija się mój krok. Ciemność patrzy we mnie, jakby znała każdy błąd. Echo niesie myśli tam, gdzie nie ma już powrotu, a zimny beton budzi we mnie coś z ukrytego mroku. Mm. Światło migocze, jakby samo chciało zgasnąć, a serce bije równo z basem coraz twardsze. W powietrzu drży napięcie, jakby chciało mnie pochłonąć. Czuję, że to miejsce żyje, nawet kiedy milczę. W tym tunelu cały świat zmienia rytm. Każdy krok to jak uderzenie w głąb nocy. Bas prowadzi mnie tam, gdzie nie ma już nic, tylko ja, dźwięk i echo moich emocji. Detale giną w cieniu, zostaje tylko dźwięk. Zimny oddech przestrzeni wciąga mnie jak sen. Metaliczny pogłos tańczy między ścianami, a ja idę dalej, bo tu wszystko gra ze mną falami. Światło z tyłu znika, przód jeszcze wciąż przede mną. Droga długa, ale czuję, że mnie wciąga głębiej. Każda fala basu wbija się jak impuls we mnie. Nie chcę stąd wyjść, czuję, że to moje miejsce. W tym tunelu cały świat zmienia rytm. Każdy krok to jak uderzenie w głąb nocy. Bas prowadzi mnie tam, gdzie nie ma już nic, tylko ja, dźwięk i echo moich emocji. Noc nie pyta o powód, kiedy ciągnie mnie w dół, a ja idę za basem, bo on mówi mi wróć. Rozrywa ciszę, kruszy mrok, prowadzi mnie gdzieś tam, gdzie muzyka staje się drugim tchnieniem. W tym tunelu cały świat traci sens. Zostaje dźwięk, który w środku mnie rośnie. Bas prowadzi mnie tam, gdzie kończy się przestrzeń, a ja w tym roku czuję się najbardziej sobą. W tym tunelu cały świat zmienia rytm. Każdy krok to jak uderzenie w głąb nocy. Bas prowadzi mnie tam, gdzie nie ma już nic, tylko ja, dźwięk i echo moich emocji. To miejsce oddycha, to miejsce mnie woła. To jest mój tunel. Krok za krokiem wchodzę głębiej w własny cień. Jakby tunel.